Elo, tu Nikodem. Y, to znaczy, to znaczy ja dzisiaj Mikołaj nagrywam Nikodema, bo wyjątkowo sam zgodził się zrobić jakąś dziwną rzecz.
Nie, Harry i Nikodem.
Więc będzie biegał na tym kołowrocie do, do momentu, wiecie.
Dobra, dobra, nagrywaj już. Do momentu śmierci.
Dawaj, Niko, najpierw musisz w jednym miejscu, żeby to się rozkręciło.
Tak?
No, to się rozkręci. Jak tylko spadniesz, pamiętaj, przejmujesz kamerę. Niestety spadł na twarz, warkoczyk ucierpiał.
Dobra. Bolało.
Teraz ja.
Ucierpiałem.
No dawaj mnie, Nikuś.
Dobra. Nagrywam.
A co, ja głupi? Widzowie, piszcie w komentarzach, czy ja jestem głupi.
Nie, on nie jest głupi.
Może jakiś widz? Nie. Nie!
Nie. Spadnie, spadnie, spadnie. Jak?
O,
O, o! <laughs> Spadłeś, teraz ja.
o, o fuck. Daj, daj, daj. Mistrzu! O, spadł. Moja kolej.
Nie, kurde, bo ja nawet na to nie wlazłem.
Nie wlazł, liczy się. Nadal jesteśmy na tym samym placu zabaw. Nikuś, ty się rozkręć.
Na tym samym
Tak, co ostatnie cztery filmiki. Wszystko się tu dzieje. Często tu jakoś przychodzimy, ale Nikodem się już rozkręca. Przekazuję kamerę na niego. Ej, ludzie, to trwa już minutę pięćdziesiąt trzy. Gdzie też film? Niestety, Niko poległ, bolą cię jajka.
spadł. Ała, nie, nie, bo...
Dobra.
Gdzie mój telefon?
Przekazuję ci telefon, skakuję.
Skakuj, czekaj.
All white in be your life.
Nie śpiewaj.
Dodasz pewny dźwięk.
Nie. Nie dodam.
Tylko, dobra, załóżmy się widzowie. Ja pokręcę się na tym, o tak, przez... Nie, najpierw to rozkręcę, później się na tym pokręcę przez minutę i
Nie! Bo...
przez, nie, przez więcej niż minutę i Nikodem nakręci mnie, a wy zostawicie łapkę w górę. Nikodem, rozkręć to.
Dobra, czekaj.
Licz równo minutę. Jak tego nie zrobię, to też zostawcie, ale wiecie, zasada youtubera.
Da? Dobra. Minuta, tak?
No. O shit.
Bo się nie pożygaj.
E, spróbuję.
No osiem sekund! dziesięć!
Ja jeszcze żyję, widzowie.
A więc będzie waszym obowiązkiem zostawić lajka. No chyba, że kto nie ma konta ani ten. To wiecie. A w tą minutę zostawcie komentarz, y, dzwoneczek,
Czy ja przeżyję?
subskrypcję i
Ile jeszcze?
pozdrowienia. Jeszcze troszeczkę.
Ile?
Jest y, zaraz, zaraz, za około piętnaście sekund.
O shit.
Dobra. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Nie poddam się!
Brawo! Dobra.
Dzięki. Udało się. Zostawcie pod tym lajka, a jak nie, to naprawdę za chwilę zobaczycie widok, jak ja wymiotuję.
Dobra. To ja odwracam.
Odwracaj.
Nara!